Jesteśmy na pierwszej konferencji przed Fame szesnaście, ze mną jest Wiktoria.
Cześć wszystkim, dzień dobry. <laughs>
E, Ja mam troszkę inaczej niż pozostali, ponieważ mam tutaj pulę pytań i chciałbym, żebyś wylosowała trzy pytanka.
O Jezu, raz, dwa i trzecie samo wyjdzie.
Dobra.
Czytam ja?
I możesz tak, po kolei możesz czytać.
iOS czy Android? iOS. <laughs> Ale to głównie ze względu na to nie jestem taka, że team iPhone, team Android, tylko po prostu iPhone moim zdaniem mają lepszą jakość, nawet jeżeli chodzi o TikToka. W tym samym czasie ja miałam najnowszego iPhone'a, a moja mama miała najnowszego na przykład Samsunga i ten iPhone zdecydowanie lepszą miał jakość nagrań na TikToku, dlatego też.
Okej.
Więc... A to już było. Mm, czy uważasz, że jesteś uzależniona od social mediów? Yy, myślę, że tak, <laughs> jestem uzależniona yy, i chyba takie czasy nastały, że każdy jest, dosłownie każdy.
Ja.
I ostatnie pytanie. Mam dwa takie same.
O, dobra, to możemy losować jeszcze jedno.
Dobra. Mm, to samo.
Się powtarzają dwukrotnie.
Powtarzają. McDonald's czy K F C? Zdecydowanie McDonald's, ponieważ kiedyś zatrułam się K F C. Yy, więc, więc po prostu jedzenie w McDonaldzie bardziej mi smakuje i w K F C piję tylko szejki, chociaż w McDonaldzie też staram się jeść tylko lody i szejki, ale nie zawsze mi to wychodzi.
<laughs> Okej, dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję również. Dobra, git.